Zabiję cię!
Nie!
Tak!
Nie!
Dobra, przestań. Dość!
<laughs>
I ty to chcesz jeszcze wrzucić?
Tak, na YouTube'a.
Tak.
Nie żal.
Ja mam W.
No, no to dobrze.
To bardzo dobrze znamy.
Dziś walka na miśka. Dawaj.
Wypierniczasz tym.
Dziś waleczka na misieczka. Dziś waleczka na misieczka, hej.
Teraz to chcesz zagrać?
Daj mi miśka.
Ej, mama!
Łap! <laughs>
No to daj mi tego białego.
Jakiego białego?
Jestem pomogę.
Daj mi duszku.
Masz! Tego dużego.
Telefon.
Ale dobra, to
Po co ci telefon? Nie, dobra, już, już jest walka.
Ty będziesz miał piosenki. Ja też telefon. A ty będziesz miał muzyki?
Nie, bo ja nagrywam. Dyn, dyn, dyn.
Witamy Państwa na SummerSlam.
Nie. Na Extreme Rules match.
Co Max możesz? Albo John Cena kontra Brock Lesnar ten. I John Cena wygra.
Tu.
Ej, on będzie komentatorem.
Mm.
Komentator.
Nie.
John Cena? Albo ja nie jestem John Cena. Kim?
No sorry, jesteś John Ceną.
A, a kto jest to walczył?
No, ju, no już trwa walka.
A kto tam wygrał?
John Cena.
Ale to było w kiedyś. No.
One, two, two.
Też bez deklaracji.
Bez dyskwalifikacji.
Nie no, bo tak było. Tam można uwalić o wszystko. O stół. To nie było z deklaracji.
No.
Pięknie, czy będzie Attitude Adjustment i koniec? You can see me, you can see me. John Cena!
Stop! Mam fajny pomysł. Wezmę to. Mam fajny pomysł. Weź go.
Nie!
Coś tam tam położę.
Uhaha! Wracamy po krótkiej przerwie do, do Extreme Rules. Już. I witamy na przerwie do, do Hulk Hogana, który, który leży.
Srać mi się chce. Zesrałem się!
W majtki?
Nie. Na ziemię jadę.
Już? Dobra, i witamy was na Extreme Rules.
Drugie. I trzecie będzie.
Nie.
Tak, no bo wtedy będzie koniec.
Nie. No już. Nie John Cena, you can't see me. Ja po co ci to?
To jest bez defibracji.
Wrócimy po krótkiej przerwie. I jesteśmy w Extreme Rules. A co to będzie? Attitude Adjustment! Attitude Adjustment! Aaaa!
Ale nie! I zmienia!
Tak, musisz odglebać, musisz odglebać. Dawaj to.
Mijanka się wkurzyła.
Dawaj. No ja!
Chcesz, żeby było koniec? To już.
Nie skacz.
No, to do góry telefon.
Pięknie. Do the adjustment. Eddie, do the adjustment. One, two, three, zin, zin, zin. I John Cena Miss W W E World Heavyweight Championship. John Cena.
Mam jeszcze nie ma pasu. Ej, ale jeszcze nie ma pasu.
No wiem. Ale i tak się mówię.
No i, i oglądamy.
I ko... Nie, nie.